Cześć moi drodzy, jak widzieliście w ostatnim odcinku, a jeżeli nie, to szybko zaraz po moim klikajcie i oglądajcie. Abi zrobił obiadek dla dwóch osób za dyszkę. To samo zadanie oczywiście czeka mnie i resztę chłopaków. Dlatego właśnie zjawiłem się teraz pod sklepem, ale wieje i muszę zrobić zakupy, aby sprostać zadaniu i równie dobrze wykonać coś dobrego dla chłopaków, a więc ruszamy! Moi drodzy, powiem Wam tak, tak właśnie przyglądam się Paragonowi dziewięć osiemdziesiąt pięć i może ktoś powiedzieć, że wcale nie ma tutaj dużo jedzenia, ale tak wziąłem sobie, zerkam, po wszystkie wagi podsumowałem i tutaj jest ponad dziewięćset pięćdziesiąt gramów produktów. Myślę, że będzie fajny, smaczny i pożywny obiad. Zaczynamy. A co zakupiłem? Dwa plastry karkówki, ziemniaki, cebulę oraz pieczarkę, plus to, co nie liczy się do zakupów, czyli tłuszczyk, sól i pieprz. A więc co, jedziemy najpierw z obieraniem ziemniaków. Staram się jak najcieniej obrać, no bo tu jednak wszystko jest bardzo ważne. <laughs> Ale na półeczkę spadło, zobacz. <laughs> No dobrze, może tego syfu to nie pokazujmy, ale nie spadło na ziemię. Widzicie, bo tak się stresuję, żeby cienko obrać. Słuchajcie, pierwsza plama, a dopiero początek nagrań. Zapomniałem o jednym podstawowym składniku. Jak przejrzeliście paragon, to przecież brakuje jednego mrożonych warzyw. A dlaczego o nich zapomniałem? Bo były w zamrażarce. Czyli jest tego tak naprawdę więcej, bo dochodzi jeszcze czterysta ponad gramów warzyw. Ojejku, ale będzie jedzenie. Ale wiecie co? Schowam je nadal do zamrażarki, bo zaraz się takie rozchlapią, rozchlapczą. Dobra, ziemniaki już umyte. Kroję je na takie plastry, znaczy plastry, cząstki, by szybciej się ugotowały. Słuchajcie, chwilowo ziemniaki odkładam, jeszcze nie wrzucam do yy, gotowania, żeby za szybko się nie zrobiły. Bo też chwilę w międzyczasie będzie się robiła karkówka w piekarniku, a mianowicie muszę teraz ją doprawić. Albo nie, może przed przyprawieniem przygotuję jeszcze cebulę i pieczarkę. Pieczarę obieram. Takie ładniejsze, świeżutkie staram się myć, ale jak już są takie sine, czarne, to obieram. Słuchajcie, yy, cebula nie idzie cała, bo będzie jeszcze mi potrzebna. Dobra. I teraz cebula na cienkie plastry. Raz. Dobra. To się jeszcze nam przyda. I pieczarkę to samo, na plastry. Cienkie plastry. Słuchajcie, delikatnie. Delikatnie. Ja wiem, że nie trzeba dawać do końca tutaj oliwy, bo i tak to wszystko puści tłuszczyk, ale nic się specjalnie tu nie stanie. Zawsze będzie taki lekki sosik. I teraz tak, sól i pieprz.
Nie wycinam tu z tych fragmentów, bo mi one osobiście nie przeszkadzają. Wymieszamy, żeby się nie urąbać to jedną ręką. Troszkę rozwaliłem płata, dobra, nieistotne. I teraz tak, mój drogi, przerzucę sobie to tutaj. Tak, pieczarki czy cebulka? A jeden ciut. Raz. No tutaj możemy troszkę bardziej zaszaleć. Dobra, narzucam teraz drugi kawał. Specjalnie robię to w takim małym pojemniku, aby jak mięsko puści soki, to żeby to wszystko się robiło w własnym tłuszczyku i soczkach, a nie wszystko się by rozpłynęło na większej blaszce. I całość wrzucam do piekarnika. Słuchajcie, temat jest jeszcze taki, że całość tak naprawdę fajnie byłoby yy, odstawić tak dwie trzy godziny, żeby sobie to przeszło tą cebulą i wszystkim, no ale nie mam tyle czasu, bo obiad musi być niedługo. A więc teraz tak, wrzucam to do piekarnika nagrzanego na sto osiemdziesiąt pięć stopni. Myślę, że gdzieś na czterdzieści pięć minut. Zerknę później, co się dzieje i ewentualnie yy, ściągniemy pokrywkę, aby się troszkę bardziej przypiekło, ale to będziemy zaraz działać. Moi drodzy, minęło już pół godziny, pachnie naprawdę super. Wstawiam w tym momencie teraz właśnie, o, już żona dzwoni, chwilę ją rozłączymy. I myślę, że teraz czas, aby włączyć ziemniaki do gotowania. Tutaj ważna kwestia jest taka, aby wszystko fajnie zsynchronizować, żeby karkówka była cieplutka, ziemniaki pachnące i jeszcze gorące, a do tego dodatki, które będę w międzyczasie robił. Myślę, że damy radę. Ok, ziemniaki i w międzyczasie przygotowuję cebulkę do podsmażenia. Zobaczcie, że jak drobniutko się potnie cebulę, to widzieliście, zostało tak naprawdę pół, a, te, a zobaczcie, ile tego jest. No masakra, co? Plan jest taki. Wrzucam cebulkę, delikatnie oliwki podleję, żeby się nie przypaliła i ją tak zezłocę, zmiękczę, zeszklę, jak to woli. Warto też podlać cebulkę lekko, delikatnie wodą, aby ona sobie po prostu tutaj pracowała i się nie wysuszyła ani nie spaliła. Po czterdziestu pięciu minutach właśnie minęło. Przeleję teraz tłuszczykiem jeszcze górę. Pachnie super, wygląda też bardzo fajnie. I wrzucam dalej do piekarnika. Myślę jeszcze na piętnaście minut, póki ziemniaki się robią. Ok, bo już zbliża się punkt kulminacyjny. Yy, tutaj dodaję delikatnie też oliwy. Wrzucam na grzanie i dodaję warzywa. A w międzyczasie yy, biorę się za odcedzanie yy, ziemniaków. Odstawiam sobie na bok, przykryję. Niech się nie studzą, nie ostudzą jeszcze. A teraz leci tak. Cebulka, do niej doleję tłuszczyku z karkówki. Wszystko lekko podgrzeję, a nawet mocno. A karkówkę odstawię, żeby sobie tam z boku już odpoczęła, ale już bez tłuszczu.
La bamba. Zależy mi na tym tłuszczyku, bo on już przeszedł też mięsem. Jak to polejemy ziemniaki, to będzie kosa. Cebulę jeszcze pieprzę i solę.
Dawać żarcie!
A już, już. Zasługujecie na psią karmę. Co najwyżej. Tłukę ziemniaki. Teraz wjeżdżają ziemniaczki. Oczywiście nie będę ich żałował, niech chłopacy się najedzą. Karkóweczka, mięciutka i soczysta. No oczywiście lekko trzeba troszkę poprawić design, żeby to wszystko pięknie wyglądało. Teraz całość okraszę cebulką, która została zrobiona troszkę w tłuszczyku właśnie z karkówy. No i kolorowe warzywa, lekko zmiękczone, mieszanka meksykańska. Smacznego, chłopaki.
Fanfary! Idzie jedzenie!
Jest!
<laughs> Długo wyczekiwane.
Proszę.
Ale talerz spoko.
Prawie, prawie tradycyjnie polskie.
Przede wszystkim podobają mi się te talerze.
Jak ta, jak ta restauracja się nazywa?
Ciganeiro?
Wygląda na typowo polskie jedzenie, tak jak Arczi tutaj wspomniał, z lekką nutką zagranicznej kukurydzy.
To jest kukurydza, to jest Meksyk.
Ale widzę, że sążnie nawalono zostało ziemniaków. I pamiętaj, ziemniaczki możesz zostawić, ale kotlecika <laughs> musisz zjeść. Dobra.
Dobra, zacznę od ziemniaczków, bo widzę, że są posypane.
A ja zacznę od kotlecika. Mm.
Pierwszy plus, ziemniaczki nie są suche.
Liczyłem, że będzie twarde, ale jest dobre. Jest mięciutkie, ale doprawione, fajne.
No dobra. Absolutnie nie można się przyczepić do mięska.
Skrytykowałbym, że na przykład nie ma warzywek, ale warzywka są, czyli zdrowo.
Kurde, ale to mięsko szybko znika, cholera jasna, zostaną mi same ziemniaczki. <laughs> Halo, halo, karkóweczka.
Płata pięć złotych.
<laughs> Dopłata pięć złotych za mięso.
Ale to jest taki obiadek taki weekendowy, gdzie nic nie robisz i czekasz, aż ktoś ci poda coś pysznego.
Zakończmy to dobrym łykiem świdniczanki.
<laughs>
Jak widzieliście, chłopacy uśmiechnięci z pełnymi brzuszkami właśnie przed chwilą wyszli. Dlatego nie zapomnijcie o tej serii, bo za dwa dni kolejny z nas na tej samej zasadzie, czyli za dyszkę, sporządzi obiad dla dwóch osób.